Hej wszystkim, dzisiaj przychodzę do Was z takim filmikiem, nie wiem jeszcze do końca jak to nazwać, czy jakiś chat makeup, czy coś takiego. Przychodzę, żeby Wam pokazać kilka kosmetyków z moich nowości, które ja już używałam, ale chciałam Wam pokazać, jak one się zachowują na buzi, jak to wszystko wygląda. Jestem totalnie bez makijażu, nałożyłam sobie na twarz, pod oczy krem z Ionel z witaminą C oraz z Pharmaceris lekki krem głęboko nawilżający z filtrem 20. No i przechodzimy teraz do makijażu. W dzisiejszym filmiku będzie testowany podkład Estee Lauder Double Wear, pewnie bardzo dobrze Wam znany. Ja mam tutaj go w odcieniu Bon 1W1. On jest teraz dla mnie delikatnie za jasny, ale ja tutaj mam próbeczkę troszeczkę ciemniejszego podkładu, dlatego go delikatnie zmieszam, ale tak naprawdę odrobinkę. Z tego co wiecie, pewnie podkład jest bardzo dobrze kryjący i zaraz Wam właśnie pokażę, jak on się zachowuje na buzi. Minusem jego jest to, że on nie ma w ogóle pompki, ale jakoś sobie z tym poradzimy. Ja widziałam, że inne dziewczyny wkładają sobie pompki od jakichś tam serum czy czegoś takiego, także ja też będę później będę kombinować. Wymieszam sobie teraz to na dłoni. Zrobiło mi się coś takiego po wymieszaniu i nie przedłużając zaczynam. Tutaj mam dwa lusterka, będę się nimi tutaj posługiwać, dlatego zaczynamy. I nakładam to wszystko gąbeczką Real Technique. Podkład już jest nałożony. Wydaje mi się, że efekt jest stosunkowo naturalny. Nie wygląda on jak tapeta. Wydaje mi się, że nie jest bardzo ciężki, jeżeli go za dużo nie nałożymy. I teraz korektor pod oczy. Ja mam tutaj, słuchajcie, Clinique. Ten korektor w odcieniu różowym z pędzelkiem typowo rozświetlający. I zobaczymy, co mi się tutaj... Powiem szczerze, że ja go tylko raz używałam. Zaraz zobaczymy, jaki będzie tego efekt.
Ok, i wydaje mi się, że efekt krycia tego korektora jest naprawdę zadowalający. Delikatnie rozświetlone oko i jest oczywiście delikatnie przykryte, tam sińce czy jakieś opuchnięcia, więc korektor jak najbardziej wygląda na razie ok. Teraz wszystko przypudrujemy pudrem transparentnym z Dr. Irena Eris. I teraz moja nowość z Bobbi Brown do podkreślenia brwi to jest Natural Brow Shaper. Ja mam w odcieniu mahogani, coś takiego. To jest taki coś a la tusz do rzęs, tylko że właśnie do brwi. I to jest do delikatnego, takiego naturalnego podkreślenia brwi. Już Wam pokazuję, jak to się prezentuje. Bardzo delikatny, naturalny efekt, także takie coś z Bobbi Brown. I teraz wykonturuję sobie delikatnie twarz bronzerem z Clarins. Ja już mam go on już jest w ogóle wycofany, już go nie dostaniecie teraz, wszedł nowy bronzer, ale ja go bardzo lubię, jest go tutaj naprawdę dużo i nie wiem, kiedy ja go w ogóle zużyję. Także zaczynamy. Ok, to by było na tyle. Tak delikatnie sobie chciałam wykonturować twarz, nie jakoś bardzo. Myślę, że wygląda to całkiem spoko. I teraz <clears throat> nałożę mój rozświetlacz, też moja nowość z Bobbi Brown Shimmer Brick w odcieniu Pink Quartz. To wygląda tak. Już Wam kiedyś pokazywałam w ulubieńcach, naprawdę fajny rozświetlacz, bardzo delikatny. Aczkolwiek wolę ten efekt rozświetlacza z Mary Lou The Balm.
I przechodzimy, słuchajcie, do różów. Mam tutaj róż z Guerlain, taką terakottę w płynie. Zobaczymy, co mi tu wyjdzie. Tego produktu też używałam może z 2 razy. Za każdym razem w miarę mi to wyszło. Zobaczymy, jak będzie tym razem. I róż nałożony. To jest odcień 02 Sunny Pink. Kolor taki w buteleczce bardzo ostry, aczkolwiek na policzkach wygląda bardzo naturalnie. Przechodzimy teraz do maskary. Najpierw pod maskarę nałożę bazę z Diora. Ona jest normalnie biała, tak jak wszystkie bazy pod maskarę, silikonowa szczoteczka. Ja, słuchajcie, ostatnio nie wyobrażam sobie w ogóle nałożenia tuszu bez tej bazy, bez jakiejkolwiek bazy. Więc najpierw nakładam bazę, a później nałożę tusz z Collistara, ten taki jeden z popularniejszych, wydaje mi się, maskara Infinito. Zaraz Wam pokażę szczoteczkę i nakładam bazę. Baza bardzo fajnie wydłuża te rzęsy i każdy tusz wygląda naprawdę dużo lepiej. I tutaj Collistar Infinito maskara silikonowa. No tutaj jeden brzeg ma taki troszeczkę dłuższy. Zobaczymy, jak się to będzie prezentować. Ok, jedno oko już mamy zrobione. Zobaczcie, jaka jest ogromna różnica. Namaluję szybciutko drugie. Będziemy porównywać.
Ok, słuchajcie, efekt końcowy wygląda tak. Rzęsy są naprawdę bardzo ładnie wydłużone, bardzo ładnie rozdzielone. Delikatnie pogrubione, aczkolwiek tutaj bardziej ten efekt wydłużonych rzęs. Wydaje mi się, że to wygląda naprawdę super. Maskara jest rewelacyjna. Ta szczoteczka naprawdę umie ładnie rozdzielić i wydłużyć rzęsy. Ja Wam polecam serdecznie tą bazę z Diora. To jest, słuchajcie, Dior Show Maximizer i to jest Lash Plumping Serum. Naprawdę rewelacja. I co nam zostało? Coś na usta i stwierdziłam, że nałożę Guerlain, ten błyszczyk taki bardzo delikatny, ostatnio mój ulubiony. Będziecie mogli, jak on ładnie na ustach. Będziecie mogli zobaczyć, jak on ładnie wygląda na ustach, bardzo delikatnie. Ok, bardzo ładny, delikatny efekt. To jest błyszczyk numerek 470. I tak wygląda efekt końcowy. Najbardziej w sumie jestem zadowolona z tych wszystkich rzeczy, których dzisiaj użyłam z podkładu Estee Lauder Double Wear. Bardzo ładnie wygląda również bronzer Clarinsa i baza razem z tuszem. Naprawdę dają bardzo ładny efekt. Błyszczyk również ładny, ale wiecie, takich podobnych błyszczyków możemy znaleźć kilka. I tak prezentuje się mój dzisiejszy makijaż. Jeżeli Wam się podobał, kciuki w górę. Zapraszam do subskrypcji, do komentowania, jeżeli chcecie być na bieżąco. I do następnego. Pa, pa!